Zarządzanie eliksirem jest kluczową kwestią w Clash Royale i często przesądza o wygranej. Każdy gracz dostawał jeden eliksir co 2,8 sekundy. Jednak był sposób, by zdobyć przewagę. Budynek, który nie zadawał żadnych obrażeń, był czysto inwestycyjny, a jeśli udało mu się przetrwać do końca pojedynku, to zwracał cały swój koszt, a nawet coś z nawiązką. Jest to kolejna omawiana przeze mnie karta, która istnieje od początku gry. Jej historia jest całkiem ciekawa, jak na tak prosty w założeniu budynek. Jak już wspomniałem, kolektor był dostępny od bety w Clash Royale, a jeszcze wcześniej występował w innej grze Supercella i jak sama nazwa wskazuje, zbierał dodatkowy fioletowy płyn. Na początku budynek kosztował 5 eliksiru, działał przez 70 sekund i generował dodatkową jednostkę prawie co 10 sekund. Szybka matematyka i wychodziłoby 7 eliksiru przez całą długość życia. Lecz tak nie było. Większość kart ma czas rozmieszczenia jednej sekundy i kolektor nie był wyjątkiem. Lecz eliksir zaczynał się generować dopiero, gdy budynek był w pełni aktywowany, więc wychodziło nam 69 sekund. Było to dość bezsensowne, że przez ostatnie 9 sekund kolektor zupełnie nic nie robił, a ta jedna kropla eliksiru mogła zrobić sporą różnicę. Kolektor miał jeszcze jedną ważną zaletę. Pozwalał odłożyć eliksir na później. Dawało to nam możliwość zagrania większej ilości jednostek w krótszym czasie. Oczywiście, od razu po postawieniu budynku byliśmy chwilowo na minusie, ale była to inwestycja w przyszły push. A obronę przed przeciwnikiem można było ogarnąć tanimi jednostkami z dodatkiem wsparcia wież. To też tłumaczy, dlaczego Elixir Collector był tak dobrą kartą na początek gry. W Clash Royale raczej nie chcesz zaczynać pierwszy, bo nie wiesz, co zagra przeciwnik, a on po twoim ruchu może od razu przejść do ofensywy. Pompa zmuszała drugiego gracza, by to on pierwszy rzucił kartę do gry. Elixir Collector zazwyczaj trzymało się za wieżami, żeby zapewnić jej bezpieczeństwo, bo gdy został zaatakowany, generował mniej eliksiru. Lecz nie było to oczywiste od początku, bo stawiano ją często na środku areny. Przeciwnik musiał sobie jakoś radzić z tym, że mogliśmy zyskać więcej eliksiru. Nawet jeśli zagrał Rocketa, to nasza fabryka potrafiła to przetrwać przez swoją dużą ilość zdrowia. Już następnego miesiąca deweloperzy naprawili błąd z czasem generowania eliksiru. Od teraz dostawaliśmy jedną fioletową kropelkę co 9,8 sekundy, a nie jak wcześniej co 9,95. Dzięki temu mogliśmy wykorzystać produkcję w całości i dostawaliśmy o dwa eliksiry więcej niż koszt postawienia jej. Po tej zmianie użycie eliksirowej pompki w ciągu kilku dni wystrzeliło w górę. Według danych z tamtego okresu kolektor najczęściej łączono z Baby Dragonem i Mirrorem. Co prawda smok nie miał żadnej synergii z pompą, po prostu był wtedy bardzo silny.
Co innego z lusterkiem, mimo że kopia kosztowała 6 eliksiru, która dawała tyle samo co zwykła wersja. Ale wtedy Mirror miał błąd, natychmiast po zagraniu zwracał jeden eliksir, więc efektywnie nadal wydawaliśmy 5 i zyskawaliśmy 7. W tych czasach trudno było o bardziej uniwersalną kartę. W dekach typu Beatdown pomagała zbudować większy push, w cyklicznych pozwalała szybciej dobierać kluczowe jednostki. Kolejne zmiany przyszły w maju 2016 roku. Zmniejszono jej punkty życia o 20%. To bardzo odbiło się na defensywie, bo niektóre zaklęcia mogły zmniejszyć liczbę wygenerowanego eliksiru. Na dodatek w tym samym czasie dodano minera, który mógł się przekopać do dowolnego miejsca na arenie. To sprawiło, że gracze byli bardziej zmuszeni do obrony. Ale to nie zmieniło popularności Elixir Collectora, dlatego już 2 tygodnie później obniżono mu zdrowie o kolejne 9%. To sprawiło, że spele typu Fireball czy Zap mogły zablokować dodatkowy eliksir. Ale czy to powstrzymało popularność budynku? No tak średnio bym powiedział. Nadal była silną kartą w grze. Następne osłabienie przyszło w lipcu 2016 roku. Chociaż dokładniej mówiąc, była to naprawa interakcji z efektami typu ogłuszenie od Zapa lub spowolnienie od Ice Wizarda. Otóż przed tą zmianą te efekty nie wpływały na Elixir Collector. Co ciekawe, od teraz Rage przyspieszał produkcję pompy. Technicznie to buff, ale w praktyce nie miało to żadnego znaczenia, bo Rage i tak był jedną z najgorszych kart. Dopiero ta zmiana miała jakikolwiek wpływ na użycie kolektora, bo niektórzy gracze zaczęli rezygnować z niego w swoich dekach, ale nie był to drastyczny spadek. Dopiero październik więcej namieszał. Nerf był po prostu konieczny. Ewidentnie coś było nie tak, skoro kolektor występował w około 88% talii. Deweloperzy wyciągnęli ciężkie działa, zmieniając jej koszt z 5 do 6 eliksiru. Oznaczało to, że bezpośrednio po zagraniu mogłeś mieć maksymalnie 4 fioletowe kropelki zamiast 5, a w ramach rekompensaty przedłużono czas działania o 10 sekund. Więc nadal wychodziliśmy na plus o 2 eliksiry. Po tej aktualizacji jej użycie spadło do 5% w top 100 drabinki. Przez tę zmianę najbardziej ucierpiały 3 muszkieterki, czyli najdroższa karta w całej grze, która bardzo polegała na pompie. Elixir Collector to karta inna niż wszystkie i znalezienie idealnej równowagi musiało być bardzo trudne. Ale deweloperzy nie poddawali się i starali się znaleźć złoty środek. Miesiąc po tej druzgocącej zmianie pompa pojawiła się ponownie w balansie, otrzymując kolejną modyfikację. Czas działania został przywrócony do 70 sekund, ale tempo produkcji eliksiru zostało spowolnione o ponad sekundę.
Oznaczało to, że nadal dostawało się 8 fioletowych kropelek, ale w krótszym czasie. Jednak nadal po tych zmianach nie radziła sobie jak wcześniej, a jej współczynnik użycia krążył między 7 a 9%. Pod koniec roku jej wskaźniki użycia znacznie wzrosły, wraz z trzema muszkieterkami i właśnie to duo zaczęło pojawiać się w mecie. Pompa była niezbędna przy tak drogiej karcie, a przy okazji była baitem na duże zaklęcia, co chroniło muszkieterki, które były glass canonem. W styczniu 2017 roku gracze zaczęli dostrzegać potencjał kolektora za 6 eliksirów właśnie dzięki temu. Zaczął pojawiać się też w cięższych dekach z golemem, gigantem czy nawet jeźdźcą na świni, co sprawiło, że popularność pompy znacznie wzrosła i znowu stała się najpopularniejszym budynkiem. Nie dodawano jej do każdej talii, jak miało to miejsce na początku 2016 roku, ale była praktycznie obowiązkowa w każdej drogiej talii. Mogło to brzmieć jak rola, jaką powinna pełnić, ale można by argumentować, że to niezdrowe, by cały archetyp talii opierał się na jednej karcie. Jednak wraz ze skokiem popularności rakiety spadło użycie kolektora. Battle Ram też otrzymał znaczące osłabienie w sierpniu, co obniżyło popularność trzech muszkieterek. Ale i tak najbardziej ucierpiały deki typu Beatdown. A pod koniec roku Supercell zaskoczył nerfem dla Elixir Kolektora. Zmniejszono zdrowie o 13%, co doprowadziło do sporych różnic w interakcjach. Od teraz Lightning całkowicie blokował generowanie jakiegokolwiek eliksiru, a na dodatek zaklęcie miało spory zasięg, więc trzeba było lepiej ustawiać pompę. W przeciwnym wypadku ryzykowalibyśmy obrażeniami w wieżę. Było to dość brutalne, bo większość zaklęć mogło zmniejszyć nam produkcję. Jak pewnie się domyślacie, użycie kolektora spadło z niemal 33 do 10%. Mimo że budynek był bardziej podatny, to i tak niektórzy gracze nadal potrafili znaleźć w niej potencjał. Jej użycie ostatecznie ustabilizowało się na poziomie około 15%, więc mimo poważnego nerfa radziła sobie całkiem nieźle. Ale nawet jeśli sama karta nie miała wyjątkowo wysokiego wskaźnika użycia, to nie znaczy, że nie powodowała niezdrowej mety. Talie Beatdown i trzech muszkieterek dominowały przez cały 2018 rok, a najpopularniejsze warianty prawie zawsze zawierały Elixir Collector, co pozwalało im się rozwijać. W grudniu 2018 roku Supercell zapodał kolejnym nerfem, który sprawiał, że pompa nie mogła pojawić się jako jedna z czterech pierwszych kart w pojedynku, co sprawiało, że nie mogliśmy zmusić przeciwnika do wykonania pierwszego ruchu. Robiło to sporą różnicę, ale nie aż tak sporą, by zaszkodzić jej popularności. W lutym 2019 roku użycie kolektora znacznie spadło. Spowodowane to było nerfem muszkieterek. Od tego czasu pompa była widziana jedynie w ciężkich beatdownach.
A chwilę później pojawiło się trzęsienie ziemi, które okazało się fenomenalną kontrą przeciwko tej karcie, co sprawiło, że do 2022 roku Elixir Collector był totalnie bezużyteczny. Kwiecień 2022 roku był zbawienny dla tej karty, bo po ponad 3 latach Kolektor otrzymał buffa. Szybkość produkcji eliksiru została zwiększona o pół sekundy, a czas życia kolektora skrócono o 5 sekund. Oznaczało to, że teraz generował 7 kropelek zamiast 8, a było to zrekompensowane tym, że po zniszczeniu generował jeszcze jeden. Z dnia na dzień jego statystyki poszybowały w górę. Co prawda w późniejszej części roku użycie spadło, ale współczynnik zwycięstw pozostał na zdrowym poziomie. Była to znacząca poprawa względem tego, jak karta radziła sobie od początku swojego istnienia. Po wydaniu Feniksa w październiku, Kolektor znów zyskał w oczach graczy, zwłaszcza dla tych, którzy grali ognistego ptaka z beatdownem. Kilka miesięcy później, wraz z wprowadzeniem ewolucji, sytuacja znów uległa zmianie, szczególnie dzięki Evo Barbarianom. A w sierpniu i wrześniu 2023 roku deki z Elixir Golemem przyczyniły się do zwiększenia użycia pompy. W listopadzie dodano Little Prince'a, a Kolektor dobrze się wpasował w kilka różnych archetypów z nim. A gra zamieniła się w spamowanie Małego Księcia oraz ewolucji, bo dawały znacznie więcej wartości niż powinny. Był to skomplikowany okres w historii gry, bo działo się bardzo dużo, a z każdą falą nerfów przeciętna siła ewolucji w porównaniu do zwykłych kart się zmniejszała, przez co cyklowanie do nich było coraz mniej opłacalne. A co za tym idzie, kolektor był coraz mniej opłacalny, ale nadal był w dobrym stanie. Rok 2024 zaczął się dość spokojnie. Pompa pojawiała się w nowych wersjach talii Beatdown. Jednak wszystko się zmieniło, gdy do gry wprowadzono nową kartę wieży. Dagger Duchess wystrzeliwała 8 sztyletów w bardzo szybkim tempie, po czym przez chwilę odpoczywała. Dla cyklicznych deków była to największa kontra, a do mety weszły ciężkie beatdowny. To wszystko spowodowało idealne miejsce dla Elixir Collectora, bo niemal każda talia tego typu posiadała ten budynek, co finalnie doprowadziło do tego, że występował w 1/3 deków. Była to najpopularniejsza karta w grze bez ewolucji i bez bycia czempionem, a deweloperzy postanowili ją znerfić. Szybkość produkcji eliksiru została zwiększona z 9 aż do 12 sekund, a żeby nadal generowała 8 fioletowych kropelek, jej czas trwania został wydłużony o 21 sekund. Oznaczało to spore spowolnienie w czekaniu na jakiekolwiek korzyści. Po tych zmianach użycie budynku drastycznie spadło i było to jasne, że karta nie będzie miała żadnych szans bez pomocy twórców. W czerwcu 2024 roku kolektor ponownie zaczął zyskiwać na popularności, osiągając szczytową formę na poziomie 37% użycia.
To wszystko za sprawą dwóch goblinskich kart. Pierwsza to Goblin Machine, a druga Goblin Curse. Nowe karty nadrabiały słabości pompy, oferując po prostu ogromną wartość. Lecz gdy zostały znerfione, budynek zniknął razem z nimi, stając się najmniej grywalną kartą w Clash Royale. A jak wygląda Eliksir Collector w obecnym roku? Cóż, nie radzi sobie zbyt dobrze. Nadal utrzymuje się w dekach z golemiakami. Jego użycie waha się między 2 a 4%, a win rate utrzymuje się na zdrowym poziomie około 50%. To jedna z tych kart, które balansują na cienkiej granicy między absolutną potęgą a całkowitym zapomnieniem. W swojej długiej historii przechodził wzloty i upadki, a okres od maja 2024 do lipca 2025 tylko potwierdza jego status reliktu przeszłości. Czy kolektor jeszcze powróci? Tego nie wie nikt. Ale jedno jest pewne, jeśli zostawicie suba, to nie przegapicie kolejnego materiału.